I nie wiem, czy wiecie, że zmysłów mamy nie pięć, a osiem. Wzrok, słuch, węch, smak, dotyk, propriocepcja, interocepcja i zmysł równowagi. Zacznę od propriocepcji. Jest to zmysł, który odpowiada za zauważanie tego, w jaki sposób moje części ciała są ułożone względem siebie nawzajem. Receptory proprioceptywne znajdują się w skórze głębokiej, w mięśniach szkieletowych, w więzadłach i w ścięgnach. Interocepcja to jest zmysł, który działa w zasadzie nieświadomie, odnosi się do odczuwania działania narządów wewnętrznych, żołądka, jelit, płuc, nerek, wątroby, serca. Czujemy czasem motyle w żołądku, <laughs> albo że nas skręca. Moje doświadczenie jest takie, że odwracanie uwagi od tego, co się we mnie dzieje, zupełnie mi nie pomaga. To, co mi pomaga, to jest przyjęcie z życzliwością i z łagodnością tego, co czuje teraz moje ciało, tego, co czują też moje narządy wewnętrzne.